Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa małe blisterki z kolekcji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia dwa wersja update'owa. Są to blisterki węgierskie. Czekam na przesyłeczkę z Grecji. Tam będą kolejne nowe limitki, które wyszły tylko w Grecji. Także jeszcze troszeczkę trzeba poczekać. No i co my tutaj mamy w pierwszym blisterku? Jakie cztery limitki? Leonardo Bonucci, czyli Juventus. Następnie z P A O K-u Anderson S City. Trzecia limitka Makarenko z Fehervaru i czwarta Timber z Ajaxu. Trzy saszetki. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać w drugim blisterku. No i oczywiście wtedy sprawdzimy, jaki pojedynek stoczymy, czy złączymy saszetki. I jeżeli chodzi o limitki, to mamy Erika Kusnira z Debreczeni, z P A O K-u Chuba Akpom, z Interu Handanowicz i z Fehervaru Norbert Szendrei. Czyli tutaj koniec końcem, moi kochani, raz, dwa, trzy karty w ogóle nie biorą udziału, bo nie ma kart, tylko same limitki. Zostaje nam Juventus, Ajax, Fehervar i Inter. A więc to może tutaj sobie przesuniemy te limitki, które nie grają. Tutaj mamy to. No i czwarta limitka, w sumie dwie z Fehervaru. Czyli tu jest pojedynek pomiędzy czterema zespołami. Liczymy na rarki, moi kochani, jedynkę i dwójkę, którą nadal nie trafiłem. No i pierwsza karta to z Chelsea Impact Signing Saul. Druga to kapitan Boca Carlos Izquierdos. A z kart bazowych mamy Tejesza z Manchester United, Bayern Upamecano, Atletico Kondogbia i jeszcze raz Atletico Renan Lodi. No i pięknie, mamy Cristiano Ronaldo na karcie Winterstar Manchester United i z Interu kapitan Handanowicz, czyli jest pierwszy punkcik tutaj. Chelsea, Lukaku na bazówce, jeszcze raz Inter, Dumfries. Druga karta. Z Realu mamy Valverde, a z Bayernu Musiale, Jamal Musiala.
I pięknie, brakująca karta, moi kochani, Impact Signing Maignan, Mike Maignan z Milanu, więc to na pewno do albumu pójdzie. Juventus, McKennie Fans Favorite, pierwszy punkt dla Juve. Dalej Palmeiras, Roca, czy Rocha, Fred z Manchesteru United, Borussia Dahoud i Palmeiras Deyverson. Kolejna saszetka Impact Signing Hakimi z Paris Saint-Germain, Szachtar Piatow kapitan i bazówki La, Lemar z Atletico, Pedrinho, Szachtar, Manchester City, Cancelo i Juventus Danilo. Czyli włoskie kluby tutaj nadają ton pojedynkowi. Przedostatnia saszetka. Vinicius, fans favorite Real i tylko jedna specjalna z Milanu Florenzi, z Lyonu Shaqiri, Chelsea Ziyech, Juventus Bentancur, czyli prowadzenie Juventusu w tym momencie i Danilo z Paris Saint-Germain. W ogóle nie ma Ajaxu ani Fehervaru. I super, kolejna mega karta wpada. Robert Lewandowski na karcie Winterstar, czyli dwóch tutaj wpadło, Ronaldo i Lewy. Następnie Almendra, fans favorite z Boca. I jest pierwsza karta z Fehervaru, Szendrei, czyli ten zawodnik, który też jest na limitce. Eder Militao, Real, Boca, Luis Vasquez i z Paris Saint-Germain Nuno Mendes. Czyli wygrywa Juventus na drugim miejscu, Inter na trzecim, Fehérvár. Dużo, moi kochani, tutaj e, patrząc po kartach limitowanych wpadło mi nowych. Na pewno S C T, myślę, że Handanovic, Bonucci, Timber to są karty, które dochodzą do kolekcji. No i tutaj na pewno Maignan jako karta do albumu brakująca, a resztę sobie oczywiście sprawdzę. Tak więc, moi kochani, szybki, fajny odcinek, mam nadzieję, dla Was. Dajcie znać, co myślicie odnośnie kart, które mi wpadły. Żegnam się z Wami i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!